Nowy update w Brookhaven. Sprawdzimy, co to jest. Spodziewałam się tego update'u dzisiaj, ale tak się zastanawiałam, czym oni mnie tutaj jeszcze dzisiaj mogą zaskoczyć przed samymi świętami, co tu dodadzą. A tutaj mamy wesołych świąt i wesołych świąt. Motel jest, słuchajcie, zmieniony i to właśnie na tej miniaturze było pokazane. 6 pokoi jest dodanych w motelu i inaczej one mogą wyglądać. I jeden motel jest, słuchajcie, VIP-owy, więc to zaraz sobie sprawdzimy. W takim razie sobie lecimy i podchodzimy od razu do motelu. A motel jest tu! Oh my god, jaki piękny! No nareszcie coś z tym zrobili. Zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. Widzicie to? No takie mega, mega nowoczesne. Przecież tamten motel, co był, to był taki jakiś biedny. To jest przepiękne, to jest po prostu przepiękne. Słuchajcie, muszę się zmienić jeszcze na święta, bo cóż, są święta, to trzeba, słuchajcie. A co się stało z motelem? No jak to co? Update! Motel! Patrzcie, dobra, wchodzimy najpierw sobie tutaj. A tak by the way, ogólnie dopiero teraz ten filmik z update'u, ponieważ byłam bardzo dziś zajęta i nie mogłam nagrać niestety filmu dla was o tej godzinie, kiedy wyszedł update, dlatego taka pora, ale spokojnie już nagrywamy. Więc teraz tak, ekspresik, kawusia za darmo działa nawet, ulala, niewiarygodne. Dobra, dziękuję bardzo, ja już dzisiaj podwójną kawę piłam, więc podziękuję, bo Belka nie zaśnie i będzie po ścianach biegać. No dobrze, to tutaj komputerek i takie sprawy, a tutaj mamy kartony, bardzo to jest dziwne. Takie małe zaplecze, o proszę bardzo. Jak się wystraszyłam! Kim jesteś? Czemu się tu kitrasz? Znalazłam złodzieja, w update'cie złodzieja, oh my god, złodziej, złodziej, oh my god, złodziej. No i tutaj mamy, słuchajcie, już te pokoje, patrzcie. Oh my god. To jest taki pokój spotkań, czyli takie na przykład konferencje tutaj są, jakieś pogaduszki, jakieś interesy się załatwia i tak dalej. A tu już są pokoje. My zaraz sobie też, słuchajcie, sprawdzimy taki pokój. Tu mamy oczywiście basenik i leżaczki. Fajnie. To taki kompleks jest, wiecie. Dobra, idziemy sobie tam. Jak oni to mają, że to tak pięknie wygląda świątecznie? Teraz to wielce, każdy pokój jest zajęty. Oddawajcie mi chociaż jeden pokój, wy złodziejaszki jedne. Bo patrzcie, jak ja zrobię tak. Patrzcie, patrzcie. No właśnie, idź wolne. Lećmy na motel. Jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila. O, tutaj. Ale nie, bo to przecież nie jest. Dobra, patrzcie. Pozajmowane. Widzicie to? Wszystko pozajmowane. Będę musiała, słuchajcie, iść na prywatny serwer, żeby sprawdzić dokładnie, co tutaj, jak to wyglądają te pokoje. Bo jak widzicie, teraz się wszyscy nagle rzucili na motel, no i wygląda to tak, jak wygląda, że nie można sobie tam wejść. Upewnijmy się i zobaczmy, Czy coś jeszcze zostało innego dodane? No tam w tej rozpisce nie było napisane, że coś nowego jest, ale my możemy spojrzeć. Spójrzmy tu. W świątecznych rzeczach nic nie dodali. No i ogólnie w backpacku. Spójrzmy. Czekajcie, zjeżdżamy na dół. No i ja tutaj nie widzę nic nowego. Auta też nie ma, bo pewnie byłoby pokazane. Słuchajcie, nic mi się takiego tutaj nie rzuca w oczy, chociaż przez chwilę myślałam, że jednak, ale nie. No nie było tego na liście. Był, słuchajcie, update dotyczący, jest update właśnie tego motelu. No i teraz jestem ciekawa, czy Wam się to podoba. Powiem Wam szczerze, że teraz ten motel bardzo pięknie współgra z tym Burger Barn, bardzo ładnie. No i jeszcze te są takie świąteczne ozdoby i tak dalej. Oczywiście po świętach ozdoby znikną i zapewne ten czerwony LED, ale słuchajcie, może ten kolor będzie później taki jakiś basicowy, czyli na przykład biały, albo w ogóle nie będzie LEDa, ale wątpię. LED na pewno będzie, tak sądzę. Tu jak sobie chodzę po tej mapie, to już widziałam, że ludziom się nie podobało to, słuchajcie, ale zapytam. Podoba Wam się ta zmiana? Okej, pyk. Nie dziwię się, słuchajcie, że jest tyle osób ze mną, ponieważ pisałam, że będę tu nagrywać na kanale nadawczym, więc pewnie czyhali. Uwaga, tak średnio. Chyba nie, bo wszystko zmieniają. Spoko. No właśnie, ja też czytam wasze komentarze pod filmami takimi na przykład update'owymi. Ładne, ale wspomnień nie ma. No właśnie. I wy często bardzo do tego, słuchajcie, nawiązujecie, że piszecie mi, że całe Brookhaven się zmienia, że już nie ma tych na przykład starych rzeczy. No a macie sentyment do starych rzeczy. Ale wiecie, no oni muszą tak robić, bo po prostu wtedy w tej grze się coś dzieje, zawsze chcemy sprawdzać jakieś nowości, grać i tak dalej i dzięki temu oni mają graczy. No a gra tylko ma wtedy sens, kiedy ktoś w nią gra. Nie może, wiecie, Brookhaven po prostu stać w miejscu i całe życie się nie zmieniać, no bo jakby gracze po prostu się powykruszają, a ludzie muszą grać w tą grę. Pomyślcie sobie też, że weźcie na przykład pod uwagę, nie wiem, Dress to Impress czy całkiem inne jakieś gry. To tam też są update'y po to, żeby było chętnie grać. Pomyślcie sobie przypomnijcie sobie o grze Bloxburgu, albo nie, najlepiej to o Map City. Tam się nic nie zmienia raczej, chociaż dawno mnie tam nie było, no i raczej graczy już jest mniej, więc no po prostu muszą być jakieś zmiany, żeby zachęcić ludzi do grania. A tymczasem słuchajcie, no cóż, ja się położę, ludzie razem ze mną, może sobie pospałnią leżaczki, nie wiem, ale mogliby. No i sobie możemy chillować tak na basenie w grudniu. W grudniu, widzicie? Pod palmami są palmy. Nie tylko teraz palmy są, słuchajcie, przy wodzie.
Bella, a nagrywasz tylko update? Tak, teraz nagrywam tylko update, ale za chwilę będę nagrywać też inne rzeczy. No, więc widzowie, teraz wy dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie na temat tego update'u, a ja lecę na swój prywatny serwer, bo z tego co widzę, <laughs> to raczej pokoju nie dostanę, słuchajcie. Ale jeszcze się upewniam. No nie ma. Też jestem ciekawa, czy każdy pokój jest inny. Nawet to można zobaczyć. Patrzcie, trochę się zmieniają wystroje. Ale to najlepiej sobie sprawdzimy właśnie na prywatnym. Okej, jestem już na swoim serwerze i teraz będę mogła sobie wybrać, który będę chciała pokój w motelu. Więc, dobra, w tę stronę. Idziemy do pokoju piątego, czyli na górze. Bierzemy ten wakant. Ulala, to się wybiera! Jakie epickie to jest! Czyli tak, czyli to nie jest tak, że wystrój pokoju jest narzucony i po prostu na przykład jeśli ktoś wam zajął jakiś pokój, a wam się ten wystrój podobał, to macie pecha i musicie mieć gorszy. Nie, nie, nie. Wy sobie możecie wybrać wystrój i mieć go w każdym pokoju. Chociaż to zaraz sprawdzimy. Dobra, spełnimy pierwszy. Taki. Uwaga. Basicowy. Każdy może taki mieć. Sprawdzamy. Okej, ładniutko. No dobrze. Porównamy sobie, słuchajcie, który pokój podoba się bardziej. Fajnie jest, że tak w meblach jest telewizor. Pierwszy taki jakby wystrój. Okej, łazieneczka. Ciekawa bardzo tapeta, słuchajcie. No i tak to wygląda. Okej, fajnie. Dobra, tam jest safe. Sprawdźmy w takim razie drugi wystrój. Uwaga, idziemy. Teraz tutaj loftowo. No tak jakby. Okej, okej. Co to takie? Ja nie mogę. Jacuzza! Jacuzza, słuchajcie, w pokoju! Oh my god, to nieźle. Jacuzza w pokoju. Dobra, git, git, git. Widzowie, zapamiętujcie i dawajcie znać, co wam się bardziej podoba. No dobrze, dobrze. Tutaj takie coś, tutaj łazieneczka. Uuu, jaki prysznic fajny. Jakie to fajne, dobra. A zaraz, a tam jest toaleta, a tu się wychodzi z powrotem. Dobra, okej, to teraz tak, ten świąteczny. No to teraz jestem ciekawa, czy jak znikną święta, dalej będzie można sobie go zespełnić? Wątpię. No raczej powinno być tak, że już nie będziemy mieli właśnie takich świątecznych rzeczy. Patrzcie, to są balony nawet takie inne. My takich nie mamy w ekwipunku. Chociaż to sprawdzę. Dla pewności. Balony? Nie ma, nie ma, nie ma. Więc tylko tutaj będziecie takie mieli. Haha, ale wielki salon. Ha, I tu takie łóżka. Oh my god. No to tak typowo motel, nie? Przyjeżdżacie z rodzinką, pyk, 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 ale tu się dzieje. Ale powiem wam, że ładna ta ściana jest. No to rozumiem, że tu nie ma ściany, nic nie jest przedzielone i tyle łóżek, ale takiego ja bym sobie nie wybrała. Więc słuchajcie, mamy... Ja już naprawdę tyle zobaczyłam? Nie, one się poprzesuwały jakby. A, no, sprawdziliśmy ten i jeszcze ten zielony, bo nie ma takiego. Jeszcze tu, o, proszę bardzo, wchodzimy. <gasps> Okej, tu taka jadalnia, ledziki, to mi się podoba bardzo. Jadalnia, ale ładna kanapa! Okej, dziwnie tak, że tutaj nie ma kanapy, że na prost się nie patrzy, to skrętu szyi się dostanie. Tutaj takie coś, otwarta przestrzeń, okej, ładnie. No i łazieneczka też podobny, ale ładna ta tapeta jest. Okej, git. I teraz uwaga, to już chyba sprawdzaliśmy i oczywiście ten pokój. Dobra, czyli po prostu to pamiętacie, jak byłam na ogólnym serwerze, to myślałam, że ten pokój jest taki ogólny do spotkań, a nie, taki sobie można tu zespałnić. Okej, czyli na bank jest tak, że każdy wystrój może być w każdym miejscu. Ekstra to jest. Dobra, i tutaj coś robię, to są te rzeczy. No dobra, czyli takie miejsce spotkań, słuchajcie, bo tu się nigdzie nie przechodzi. I ostatnia rzecz, ostatni wystrój VIP-owy, więc tylko ci, którzy mają VIP-a wykupionego, zespałnią sobie ten wystrój. Fajny dodatek, powiem wam, ekstra. Wiedziałam, że mogą zrobić coś malutkiego i ten update mi się podoba. No powiem wam, że ten chyba VIP-owy mi się najbardziej podoba, no bo są tu ledy, a ja kocham ledy, ja po prostu kocham ledy. No, ekstra. Co prawda, chociaż dziwnie to jest tutaj, to jakby bez sensu. To już bym wolała sypialnię bardziej gdzieś tam z boku, ale to ja się tylko czepiam, widzowie. <laughs> Ale ten premium, o wow, i ledy jeszcze tutaj. Nie wierzę. I tu dziura jest, można tam patrzeć. O, nieźle. No i toalety, tutaj też jest taka dziura. No, powiem wam, że mega to było. Piękne. To mi się wystrój ten podoba. I podoba mi się chyba w sumie ten podoba. No także ładniutko. Dobra, wyjdźmy sobie i tylko się upewnijmy, czy faktycznie można mieć wszędzie to samo. Więc załóżmy może, wejdźmy sobie tutaj. Okej, tak. I możecie sobie zespałnić każde wnętrze w każdym pomieszczeniu. Ekstra dodatek. Mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam. Dajcie znać. Mi się bardzo podoba. No, więc widzowie, teraz się z wami żegnam. Zapraszam was jutro. Jutro będą dwa filmiki na kanale. Pa, pa!